Cześć, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale GameScarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek Słodkiego Cringe'u. Kontynuujemy poprzedni odcinek. Witam Was bardzo serdecznie w naszym otoczeniu. Moja Scarlett jak zwykle przebrana, chociaż to nie będzie jak zwykle, bo czasami mi się nie chce. Na razie po prostu korzystam z tego letniego butiku <laughs> i wywalam punkty akcji i goldy na pierdoły. Ale wracamy do naszego odcinka i zobaczymy, co tam będzie dalej. Słuchajcie, ja mam bardzo duży taki maraton nagrywania. To jest chyba moja piąta rzecz, którą nagrywam, więc już mogę być taka padnięta. Jeszcze do tego jestem po 3 godzinach snu. Ja nie wiem, jakim cudem jeszcze znalazłam siły do tego, żeby tutaj jeszcze to nagrywać, ale terminy mnie gonią, że tak powiem. Natomiast postaram się, żeby ten odcinek mimo wszystko nie był jakiś taki nudny i męczący. Zresztą zobaczymy. Mam nadzieję, że dialogi mi w tym pomogą. Wiesz może, gdzie znajdę coś, czym będę mogła zmazać te napisy? Myślisz, że ja wiem? Ja nie daję się przyłapać. Och, chodzisz. No w sensie już wiem gdzie. Wygląda na to, że zostałaś ukarana, przykro mi, nie szkodzi. Potrzebujesz pomocy? Nie, poradzę sobie. Musiałabyś zostać po lekcjach w szkole, ale dzięki, że proponujesz. No, to gdzieś tutaj w pokoju gospodarzy miało być. Nie znalazłam wiadra w pokoju gospodarzy. Jeszcze nie jest gotowe? Sorry, jeszcze nie. To po co się oferujesz? Ale zobaczysz, z tym płynem czyszczenie nie zajmie ci za wiele czasu. Okej. O, jest. Dobrze. Czyli to było po to tylko, żeby wyciągnąć ode mnie punkt akcji. Fajnie. A, i pamiętajcie o zostawianiu subskrypcji, komentarzy i minimum 800 łapek. A więc jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapki, jeszcze nie zostawiliście komentarza, albo nie daj Bóg nie subskrybujecie mojego kanału, jesteście tacy okrutni i nie pozwalacie mi się rozwijać, to subskrybujcie. <laughs> I lecimy. Znalazłam środek do czyszczenia napisów. Lekcje niedługo się skończą. Nie pozostaje mi nic innego, jak poczekać na Lee i pójść wyczyścić szafki. Poczekaj. Wracam do domu, do jutra. Do jutra. Kastiel przed wyjściem zabiera swoje rzeczy z szafki. Hej, spręż się z tym szorowaniem, jeśli nie chcesz, żeby cię zamknęli na noc w szkole. Odchodzi. Scarlett, powodzenia. Mam nadzieję, że nie wrócisz za późno do domu. Dzięki. Słyszę śmiech. Ech, tylko nie ona. Rzuciła mi tylko szyderczy uśmiech przechodząc, razem z Charlotte. Ale nie widzę Lee. Długo będzie mi kazać na siebie czekać? Na pewno się nie śpieszy. Co tutaj robisz? Czekałam na ciebie na klatce schodowej. Chyba nie chciałaś uciec. Ależ nie, czekałam na ciebie tutaj. Masz środki do czyszczenia? Chodź ze mną, wracamy na schody. To na końcu korytarza. Idziesz za Lee.
Idziesz dalej za Lee. Aha. Nowe miejsca. Nie licz na mnie przy czyszczeniu. Zostawiam całą robotę dla ciebie. Zrozumiałam, ale czemu ona się daje tak wykorzystywać? W ogóle nie rozumiem. Otrzymany przedmiot, napisy na klatce schodowej. Zabrało mi to sporo czasu, żeby usunąć te napisy. Jest noc i wszyscy już sobie poszli. Ale muszę się pośpieszyć, żeby znaleźć Lee i pójść do domu. Ale co ty wyprawiasz? Nie mamy przez 5 minut, a ty znikasz. Co? Mogłabyś chociaż zostać do czasu, aż skończę. Skończyłaś już? Możemy w końcu wrócić do domu. Pewnie skończyłabym szybciej, gdybyś mi pomogła. Jakie kłótnie. Mua! Słyszymy dziwny dźwięk i coś jakby śmiech. Co to za hałas? Nie wiem, co to jest, boję się. Ja trochę też, ale musi być jakieś wytłumaczenie. Chcesz mi zrobić kawał, tak? Naprawdę myślisz, że... Co to jest? Coś jakby cień. A, to duch. Pamiętam to, Lee. Ja pobiegliśmy do domu z prędkością światła. Czy to naprawdę był duch? No oczywiście, jasne. Duchy w szkole. Standard. Zawsze są. No i zaczyna się nowy dzień. A więc boisz się duchów? Ha, ha, ha. Lina opowiedziała, że usłyszałyście coś dziwnego i że uciekłaś, gdzie pieprz rośnie. Co za wstyd. Przestraszyła się tak samo jak ja, jeśli nie bardziej. Ale ja nie rozumiem, po co ona jej w ogóle odpowiada na jakiekolwiek takie zaczepki. Mogłaby to totalnie olać. Po co? Pani kara! Tak jakby liceum było nawiedzone. Niewiarygodne. Akurat w tym wypadku zgadzam się totalnie z Amber, bo no ma rację. Lee przesadziła. Mogła już lepiej nic nie mówić, a nie wygaduje nie wiadomo co. Zostaje jeszcze powinna tupnąć nóżką. Ale to prawda, że to było trochę straszne. Duchy nie mogą istnieć naprawdę. Tak sądzę. Wrócę tam i zobaczę, czy coś znajdę. Mhm. Dobrze. Duch w szkole? Co za pomysł? Chyba jesteś trochę dziwna. Skończę jako wariatka, jeśli będę wszystkim o tym mówić. Mhm. Otrzymany przedmiot, kawałek plastiku, otrzymany przedmiot nie do pałki papierosów. Ktoś zbuntowany tam siedział na schodach. Nie uwierzysz, co mi się przydarzyło. W końcu znalazłaś Kiki? Jaki dowcipny! Chyba zostałeś w poprzednim odcinku. No dobra, powiesz mi w końcu tę wielką nowinę, czy nie? Byłam na klatce schodowej z Lee i zobaczyłam ducha. Nie domyślasz się? Widziałam ducha. No to myślę, że... To jest takie głupie, ja nie chcę tego klikać. Ha, ha, ha. Dużo masz takich tekstów. Przysięgam ci. Skończyłyśmy z Lee zmazywać napisy i nagle się pojawił. Od razu uciekłyśmy. Ach, no tak. Zapomniałem, że po lekcjach byłaś na klatce schodowej. Co ci to mówi? Widziałeś już tam jakieś dziwne rzeczy? Teraz, jak o tym mówisz? Tak? Słyszałem plotkę o tym, że kilka lat temu jeden nauczyciel poślizgnął się na schodach i umarł. Podobno od tamtego czasu to nawiedzone miejsce.
Mówisz, Jezu, nie chcę tego klikać. Nie chcę tego klikać. Czasami naprawdę jesteś głupiutka. To nie ja, to ona. Ona jest głupiutka. Pewnie, że nie. Dziewczynko. Jeju, nie wiedziałam, że się tak będę cieszyć z dziewczynki. Duchy nie istnieją. Mów co chcesz, ale tam na schodach coś było. Ja wierzę, że istnieją. To jak wytłumaczysz to, co widziałam? No prosto, ktoś fajczył fajki na schodach wieczorem. Ale mów co chcesz. Na schodach coś było. Przyśniło ci się i tyle. Odpuść sobie. Znajdę jakiś dowód. Jeśli to nie duch, to ktoś inny tam musiał być. Zobaczysz. Serio, jak się czegoś przyczepisz, naprawdę będziesz szukać? Tak. Przyjdę do ciebie, jak coś znajdę. Ale jesteś uparta. Ja na miejscu Kastiela bym się odwróciła i machnęła ręką na nią. Ale na razie Kastiel wcale nie jest cringe'owy, taki, w sensie wiecie, czy on później będzie bardziej, bo taki na razie jest taki małomównym mrukiem, burakiem, kasztanem po prostu. Wierzysz w to, że w liceum jest duch? Ech, widziałam coś dziwnego. Osobiście to nie za bardzo wierzę w duchy. Jesteś pewna, że nikogo tam nie było? Może to strażnik nocny? Rozsądna dziewczyna. W liceum jest strażnik nocny? Nie wierzę, ale wydaje się to być najbardziej prawdopodobne rozwiązanie. Tak, być może. Być może. A więc odnalazłaś duszka <laughs> Kasperka? Nie do końca, ale spójrz, co znalazłam. Wow! Kawałek plastiku i niedopałki, masz rację, teraz już wszystko jest jasne. Ech, wczoraj tutaj tego nie było. A więc duchy palą i jedzą plastik. <laughs> Skończysz w końcu mnie nabijać? Ktoś musiał tutaj palić papierosa. No dobra, ktoś palił i co z tego? Możesz to zgłosić głównemu gospodarzowi i tyle. Poczekam do wieczora, zobaczę, czy coś się wydarzy. Odpuść sobie, jeszcze cię porwie ten duch. Zakończ dyskusję. Nataniel! Wczoraj wieczorem przytrafiło mi się coś dziwnego. Wczoraj wieczorem? No wiesz, czyściłam napisy po zajęciach. Ach, to prawda, że byłaś tu po lekcjach, a więc co widziałaś? Czemu taki zarumieniony? Wszystko okej? Dziwnie wyglądasz. Byłam tutaj z Lee. Wiesz dlaczego? Jesteś jakiś dziwny. Zgadnij. Ach, to prawda, że byłaś tu po lekcjach, a więc co widziałaś? No, wygląda trochę dziwnie, taki zarumieniony, zmieszany. Ale chyba nie będziemy się go dopytywać z tego, co pamiętam. I damy mu zgadnij. Ech, nie wiem, nie za bardzo lubię się bawić w zgadywanki. Ducha! <laughs> Ta jego animacja, ten facepalm jest tak bardzo adekwatny do tego wszystkiego, co ja tutaj robię. Tak, usłyszałam krzyk, a potem pojawił się wielki cień. Tak, to było straszne, byliśmy z nim na klatce schodowej, już miałyśmy iść, gdy nagle słyszeliśmy hałas, a potem zobaczyliśmy cień, uciekłyśmy. Tak mi się wydaje, nie wiem, czy to był duch, ale widziałam, jak nagle pojawił się ludzki cień.
Że to? Chyba się je zdawało. Nie, zapewniam cię, że to był duch. Mam zamiar przeprowadzić małe śledztwo. Obu nie mogło nam się to przyśnić. Mam zamiar przeprowadzić małe śledztwo. Nie sądzę. Mam zamiar przeprowadzić małe śledztwo. Te odpowiedzi niewiele się od siebie różnią tak naprawdę. Ogólnie wiecie co? Ta animacja tego Nataniela, taka zafioletowa ciała jest po prostu cudownym złotem. To chyba jest najlepsza animacja. Szkoda, że Kastiel nie ma takiego też facepalma, ale to w sumie Nataniel jest mistrzem facepalmów w tej serii. Aczkolwiek wydaje mi się, że zrobimy po prostu tak. To chyba do niczego nie doprowadzi. Odpuść sobie. Nie wyglądasz, jakbyś mi wierzył. Nie, muszę wiedzieć, będę cię informować na bieżąco, ale on chyba nie chce. Okej, jak chcesz. Nie wygląda zbyt dobrze. Dalej wtrącasz się w cudze sprawy. No, na tym polega ta gra. Na byciu wścibskim. Jezus, dajżeż mi spokój. Matko, prześladujesz mnie, gdzie nie idę, idziesz za mną, to wygląda tak, jakby ona szła, on za nią. Dalej się wtrącasz w cudze sprawy, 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 nie? I tak za nią cały czas, ona tak idzie, a on za nią i tak wrzeszczy, jeszcze powinien z takimi pomponami. Dalej się wtrącasz w cudze sprawy, dalej się wtrącasz w cudze sprawy. A punkty akcji lecą, lecą i lecą i nikt mi ich nie zwróci. Za kasztana. W końcu wszyscy sobie poszli, chyba. Sprawdzę, czy nikogo nie ma, zanim tam wrócę. Wolę się upewnić. Nataniel, co tutaj robisz? Wystraszyłeś mnie. Ja musiałem powypełnić różne papiery, a ty co tu robisz? Dobrze wiesz, że chcę sprawdzić, co się wczoraj wydarzyło. Czy to, co się wczoraj wydarzyło, powtórzy się też dzisiaj. Jezu, jak ja czytam. Widać, że to już jest, no, czwarty odcinek, który nagrywam. <laughs> Wkręciłam się. Okej, ja spadam do jutra. Tuliłabym cię, ale już nie jesteś naszym WS-em, więc nara. Nie interesujemy się tobą. Teraz nikt się tobą nie będzie interesować. Korytarz 2. Nocą klatka schodowa. Zobaczmy. Jak się nad tym zastanowię, to zarówno Nataniel, jak i Kastiel dziwnie się zachowywali, jak im o tym opowiedziałam. Ty, Sherlocku! Ma, znowu ten hałas. A, boję się i na dodatek jestem sama. No to po co się zostawała? Trzeba było sobie koleżankę znaleźć. Uciekasz. No zarąbiście. Zarąbiście. Skończyło się na tym, że wczoraj znowu zwiałam. Trochę się tego wstydzę. Dzisiaj jeszcze raz sprawdzę, czy ktoś tam się kręci. Mhm. Może jakieś dowody zbrodni. Nie wiem, czy duchy naprawdę istnieją, ale jakbym jakiegoś tutaj spotkała, to umarłabym ze strachu. Zakończ dyskusję. O, jest! Kolejne rzeczy. Notesik, trójkątny kawałek plastiku. W sensie, że kostka do gitary, rozumiem.
Uuu, uwaga na duchy! Ha, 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 ha. To mi się kojarzy trochę ze sceną z Harry'ego Pottera. Z tymi, chciałam powiedzieć mieszańcami. Dementorami, jak Potter miał mecz i oni tam ze Slytherinu wylecieli, żeby go straszyć. Znowu się pojawił. Chyba śnie. Znowu po lekcjach poszła się kręcić po szkole? Tak, i znowu go widziałam. Jezu, jak się odsunął. <laughs> Chyba nas nie lubi. Zdziwiłbym się, gdybyś zobaczyła, co to było. W sumie to uciekałam, zanim zobaczyłam, co to było, ale usłyszałam coś. Przyrzekam, słyszałam ten sam hałas, co wczoraj. Skąd możesz wiedzieć, co mogę, a czego nie? Wiecie co, ten odcinek mnie męczy psychicznie. Jak zawsze biorę jakąś tam poprawkę na głupotę, tak ten odcinek. Znaczy dobra, miałam powiedzieć, że już lepszy jest jej sen z uniwersytetu, ale stwierdzam, że chyba, dobra, aż tak źle nie jest jeszcze. Ale ona jest tak głupia tutaj. Ojeju, wszystkie te odpowiedzi są takie... O, ono się obrazi na pewno, bo on nie lubi, jak kobieta ma własne zdanie, bo to on jest macho. Przyrzekam, słyszałam ten sam hałas co wczoraj, to może to dajmy. W sumie to nic nie widziałaś i sama się nastraszyłaś. Przyrzekam ci, że nie. Znalazłaś te rzeczy na miejscu? Moim zdaniem nie powinnaś zakładać, że to duch. Tak, możesz, masz rację. No nie, zdecydowanie nie. Zobacz, co znalazłam. Hej, to moja kostka. Twoja co? Nie wiesz, co to jest? Wiem. Ktoś może nie wiedzieć? Akcesoria do gitary. Tak, oddaj mi ją. <laughs> Jak się ucieszył. Chwileczkę, była na klatce schodowej, notatnik też. To ty się tam kręciłeś wieczorem? Pewnie, że nie. O czym ty gadasz? Rano musiałam ją zgubić. Ta, zatrzymam ją na razie i zobaczę, co się wydarzy. Czemu nie oddałeś jego własności? Iris, miałaś rację, jestem pewna, że to nie duch, tylko ktoś, kto kręci się nocą po szkole. Wow! Ile nad tym myślałaś? Naprawdę? Kto to? Nie wiem, ale postanowiłam wrócić tam wieczorem, ostatni raz z aparatem fotograficznym. Opowiesz mi wszystko, jestem ciekawa, kto to. Tak, pewnie. Notes z zapiskami. Jestem prawie pewna, że to nie duch, ale w takim razie kto błąka się wieczorem po szkole? Coś dziwnego jest w tej historii. Och, jak widzę, jak Nataniel i Kastiel dyskutują na końcu korytarza, są za daleko, aby mogła ich usłyszeć. Nawet się nie kłócą, to pewne, że coś przede mną ukrywają. Sekreciki. A ty nie jesteś w temacie, a ty tego nie lubisz. Rozeszli się każdy w swoją stronę. Co mogę zrobić, żeby schwytać tego ducha? Wiem! Kupię aparat, a jak się pojawi, to zrobię mu zdjęcie. Zrobię to dzisiaj wieczorem. Ale ja już mam aparat. A nie, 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 nie. A już mam aparat. Czy on ten aparat, który ma, mi się zaliczy? Mam aparat, mam wszystko. Dobrze.
No dobra, nikogo nie ma, jestem uzbrojona w swój aparat fotograficzny. Idę na klatkę schodową i nie ma szans, żebym tym razem uciekła. Jest, bo ty... O Jezus. Żadnego hałasu. Teraz, kiedy jestem gotowa, żeby go złapać, nic się nie dzieje. Słyszę hałas, tylko nie uciekaj, nie uciekaj, odwagi! Ojeju, widzę go! Szybko zdjęcie, robisz zdjęcie. Hej, co robisz? Aha. Chcesz mnie oślepić, czy co? Wiesz co, Kastiel, poczekaj, bo my dziwnie wyglądamy. Schowamy sobie to i podmienimy sobie trochę ubrania. Ta koszulka jest paskudna, już chyba Nataniel miał lepszą. Dobra. Cringe'owo tak przed facetem w koszulce Team Kastiel być. Ale dobrze. Niech będzie. Chcesz mnie ślepić, czy co? Kastiel, co tutaj robisz? To ty jesteś tym duchem? Nie do końca, ale jako że jesteś tak piekielnie ciekawska, to wszystko ci zaraz wytłumaczę. Serio? Ale potem będę musiał się ciebie pozbyć. Wiesz? Zabrzmiało to, jakbyś miał załatwić gdzieś w łazience. Haha, no dalej opowiadaj! Ona się w ogóle tym nie przejmuje. Kastiel się na nią rzuci, co jej zrobi, nieważne. Opowiadaj. W sumie to przychodzę tutaj z kumplem ćwiczyć nasze kawałki. Za schodami jest pomieszczenie, coś w rodzaju piwnicy. Akustyka tam jest świetna. To właśnie nas słyszałaś. Aha, rozumiem. Czy przypadkiem nie ma w szkole klubu muzycznego? Pewnie, że jest, ale tam nie możemy robić tego, co chcemy. I Nataniel jest z wami, dlatego tak się dziwnie zachowywał? Nataniel wie o wszystkim od momentu, w którym się dowiedział, że ukradłem klucze. Dotrzymuje tajemnicy, bo jakby ktoś się o tym dowiedział, to oboje mielibyśmy przechlapane. Mhm. To o tym dyskutowaliśmy na korytarzu. Jako że nie dawałaś za wygraną, zastanowiliśmy się, czy nie byłoby lepiej ci o tym wszystkim powiedzieć. W każdym razie nie wygadasz się? Nie, pewnie, że nie. Ona gdzie? Przecież ona wcale nie rozpowiada wszystkim o życiu wszystkich wokół. Super, chodź, przedstawię cię mojemu kumplowi Lysandrowi. Lesio! Poszłam za Kastielem. Za klatką schodową znajdują się drzwi i schody, które prowadzą na dół. Sala jest pusta. Kastiel przedstawił mnie sławnemu Lysandrowi, czy sławnemu. O, jakie on jest ładny. Cześć, miło cię poznać. Ech, mi też, nazywam się Scarlett. Sorry za wszystko. Ej, to nie pasuje do niego, żeby on mówił sorry. To ja tak nastraszyłem ciebie i twoją koleżankę tamtego wieczoru. Spoko, nie ma problemu. Poza tym to nie moja koleżanka. Po co to mówisz? A do tego bała się bardziej ode mnie. Ha, ha, ha. Jezus, bym z nią nie rozmawiała.
Już bym z tobą nie rozmawiała. Wygląda dość specyficznie. Trochę pogadaliśmy i dowiedziałam się, że kawałki plastiku to były części opakowania na CD, a niedopałki to Kastiel pali od czasu do czasu. Kostka też jest jego i w dodatku notatnik należy do Lysia. Zapisuję w nim pomysły na swoje piosenki. Oddałam im notatnik i kostkę. Jestem całkiem zadowolona, że ta sprawa w końcu się wyjaśniła, nawet jeśli kupiłam aparat na darmo i nie będę mogła o tym powiedzieć ani Iris, ani Amber, ani jej koleżankom. Odnajdź aparat w swojej komodzie i ozdób nim swój pokój, jeśli chcesz. Super ozdoba, aparat. Robi się późno, jeśli się nie pośpieszę, w ogóle to są złote czasy, bo to w 2011 miało premierę, nie wiem czy wiecie. Złote czasy, bo nie było aparatów dobrych w telefonach, matko. Mama mnie zabije. Poczekaj, odprowadzę cię. Jest już ciemno, ale wszystko jedno, a znając ciebie i twoje zdolności, możesz się gdzieś zawieruszyć. Kastiel, jestem samodzielna, dorosła. Znaczy ona nie, w sumie. O Jezus, jak ja nie lubię, nienawidzę takiego flirtu na zasadzie takiego, że umniejszanie kobiecie. Prędzej ty zgubisz. Albo ktoś cię pomyli z czerwonym światłem. Nie będzie chciał przejść przez jezdnię. Okej, dzięki. Wyszliśmy z liceum. Chwycił mnie za rękę. Złap mnie za rękę. A na koniec mapy w słodkim cringe'u zabierz mnie. Przynieś mi tęczę. Odezwał się do mnie. Nie odezwał się do mnie ani razu podczas całej drogi. No super cię odprowadził. Ona wygląda jak taka zagubiona owieczka we mgle. A on jakby miał strasznego focha. Ale w sumie ładna ilustracja, wiecie? Że on wygląda paskudnie, ale ona jest bardzo ładna na tej ilustracji. Taka serio ładna. Nie jestem pewna, ale chyba nudziło go odprowadzanie mnie do domu. To znowu ty i twoje cudowne ogarnięcie tematu. Czy ja już kończę odcinek czwarty? O nie, tak szybko? To ja chcę zacząć kolejny odcinek. Odcinek piąty, słodkie śledztwo. Ktoś ukradł tajne dokumenty. Przeprowadź śledztwo i dowiedz się, który uczeń za tym stoi. Zacznij. Także, kochani, ja już kończę kolejny odcinek, odcinek piąty. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście zapraszam was na kolejne odcinki słodkiego cringe'u. Pamiętajcie o łapkach i komentarzach. Im więcej łapek i komentarzy, tym odcinek szybciej. Minimum 800 i w sumie tyle. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!